Ej, dobra. Ostatnia seria, definitywna gra, ostatnia. Ej, mogę auga? Han.
Nie no,
Ty, ale zabrał mi lód z tego. Jesteś hanem.
mam szarego famasa, no wiesz ty.
To dupie. Ja chcę auga.
Nie, mam baby rage, zabił mnie w gierce komputerowej. To się wytnie. Będziesz miał dużo montażu to jest.
Nie, nie wytnę. Nie chce mi się. Dużo montażu, chłop, jak ja nie montuję, po prostu klikam parę klików i się wysyła filmik do was. Do internautów moich, do moich widzów wiernych.
O, to musimy przerżnąć to, Oskar, żeby nie było tego w internecie.
Wrócam.
Mu tam pasi.
Nie no, jak to przegramy, to nie będzie, ale parę rzeczy wytnę na 100%. Przecież nie będę... Typ! Dobra, on jest bambikiem. Chyba.
To nie ostatni typ ostatni typek.
Aha. Tego najlepszego na świecie. Lepszego od nas. A! Boże, o, kilofa go zabije. Kilofa go zabije. A on jest powalony jak coś. Nie jest zabity, on jest powalony. Rakietnica.
Patryk, mam dla ciebie dużą
O, ależ ty miły człowiek jesteś.
O, ja też mam tak BTW, ale jestem miły. I nie dałem. Na dniach zobaczycie moją edycję na mapce Mongrala, więc łapki w górę.
A Jarko to jest mistrzem świata chyba, no?
Chyba no. Do Jarkosa też wpadajcie, dam link pod spodem. <laughs> Nie no, nie dam, bo nie umiem jeszcze. <laughs> To się wytnie.
Nie, umiesz. Już kupiłeś link, to chcesz.
No, ciekawe jak, typ, plecy. Jest, mój frag, let's go.
Aha, już mi zabrał tam.
Tam masz.
Chyba idę już.
Oskar zabił. Nice. Ty, ej, dużo fragów zrobimy. <laughs> Ile macie?
A, bociczki zostaw.
No boty, boty.
Ja też mam jeden.
Złota rakietnica i 13 rakiet. Oj, byczku. Jeden macie? Ej, możesz mi rzucić, możesz mi rzucić, Madziapy.
Ja
Nie, Oskar, ja mam 13. Weź na później. Mam 13.
Lepszy
No. Jak zużyję, to dasz mi. Ty, Patryk, jest 57 osób, jest tryhard, tryhard, tryhard. Więc więcej niż na turnieju.
Tak.
Patryk. Nie chciałem, że mama mi śpiewała, ale Ja ci niestety, przyjdzie.
No.
Dla niego to lepiej. Typ.
Ty masz typa?
Typy się biją.
Obok mnie gdzieś.
Tam.
Na mnie!
Nad biało ma jeden. To są jakieś bombole w ogóle, kto tu gra?
No.
Tam kolejni są.
Ta, no wiem.
Po głowie. Ole, to są dwie głowy. Ładne.
Leży.
Nice. Tam jest jeden powalony.
Tak, wiem już.
Nice.
A ci nic, to chyba jakoś chodzi o.
Nie wiem, kto tu gra w ogóle.
Ja jestem liderem dla
A.
Póki co jestem liderem.
A, no i witam.
Ej, mamy Helkę, dobra, dojeżdżamy, mamy Helkę. Chodź ta. Kuźwa. Kusi mnie ta AWP, żeby tą wziąć AWP, ale nie mam za co. Patryk, weźmiesz duże KW2 albo małe?
No ja muszę wypić.
To weź i potem możesz sobie wziąć jednego. Bo ja mam, dobra, to rzuć mi.
No to byś markę wypił.
Ja mam 6 już, dobra, nie kusi. Mam rakietnicę i ten, więc... Nie, Oskar, nie idź na dół. Szkoda czasu. Co to było? Oskar, chodź do góry, bo helką jedziemy.
Dobra. No to tak.
Chodź, chodź, Oskar. Aha. Come on. Patryk, czy ty jesteś jakiś...
Ale Oskar, możesz?
Czy ty po harnasiach jesteś?
Fajnie by było, jakbym mógł w ogóle
O nie. <laughs> Pokaż,
Dzięki.
Ale nie no, bo nie pokazuje mi się nawet, że mogę wejść.
<laughs> Po harnasiach. Typ, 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 typ.
Ma fajnie Gdzie? Dwóch, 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 dwóch.
Dwóch, dwóch, kozak, dwa fragi. Oskar, wyjdź mi!
Na tym, wywalamy na tym.
Leży, nice.
Leży.
Nice.
Leży.
Co? Ej, ten chłop nie miał broni w ogóle.
Jezu, kto tu gra? Ile mamy fragów?
Ja pitole.
Zostawili pompę, zostawili pompę!
Ej, dobra, chodźcie helkę dalej. Ja mam 5.
To podlećcie po mnie tą helkę.
Tylko... Ty, bo ta helka się... Nie wiem, co się z tym dzieje w ogóle.
Ja mam mówić helka.
Pijana, no. Gibocze się. Ej, wstawaj. Typy są jacyś tutaj chyba. Bo i nie? Ej, bo ta helka się przewróciła i co teraz z nią?
No się.
O.
Ej.
Chodź, chodź, chodź. No ale czy ja jestem
A czy ty możesz?
A czy ty możesz
puchar?
No właśnie.
wejść? A czy ty możesz?
Bez kitu.
<laughs>
Tam są.
Gdzie?
Na agencji, widzisz jeden.
O, no.
Oj, byczku.
Dobrze, znowu mongolem.
Jezu, kto tu gra? Nie wiem. Nice.
Leży, zabijam.
No, nie mogę zbudować. Ej, chodź sobie dobiję. Jednego
Czekaj, bo z typem się bije. Po kewie leży.
Ale leży, leży?
Leży, leży, no. Gdzie Oskar jest?
nie mogę zbudować.
Oskar, leczysz już? Dobra, wróci. Ciekawe, czy w ogóle ten jest. Nie, myślałem, że Oskara leczysz.
No Oskara lecz, no zdanie.
No to chodź. Myślałem, że leczysz. Czekaj, bo pomagę ducha.
Witaj, przyjaciele.
Dobra, dawać helką dalej.
Leczę się.
Mhm.
Mhm.
Możesz dać przy okazji te rakiety. O, aug.
Gdzie, no to.
Czekaj! A dobra, daj mi. Dobra, Oskarowi weź. Daj. Czekaj, mam małe, Oskar.
Oskar, chcesz rakiety?
Nie, ja mam rakietnicę, ale mam full na razie.
Ja mam słabą na jego.
Ciekawe, czy Midas żyje. Dobra, chodźcie, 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 chodźcie helką, chodźcie helką.
Ja wezmę apteki na później.
Ja mam aptekę.
No ale nie mam co.
No już ledwo zipie, nie, myślałem, że ledwo zipie. Chyba że nową bierzemy. Tam typy w ogóle, chyba.
Gdzie?
Tutaj. To się niszczyło przed chwilą. Chyba że to ten.
Helka! Bij na to helka, to idę. Co robisz?
Gdzie ona jest? No bo patrzę, bo tam gdzieś ten.
Wyskoczyli!
Są na tej górze,
Dawać, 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 dawać.
Dobra, to są bambiki, wjazd, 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 wjazd.
Nice.
Dobra, nie wiem, co się dzieje.
Leży.
Nie, właśnie nie leży, co się dzieje?
<laughs> Chłop używał helki. Nice.
Łatwo.
Patryk będzie miał 0 fragów. Lamus.
Boże, nie miałem totalnie 0 na
Lecimy po jeszcze.
Lecimy po jeszcze.
Nie, nie, ja nie mam 0 fragów, ja mam 4.
To ile my mamy? <laughs> Oskar, ile ty masz?
17.
Ile, Oskar, ile masz?
4.
Ty helka jest u góry?
Oliwier?
Ja mam 7.
Oliwier, ile masz? No to mało mamy. 4, 4, 7.
Typ, kolejni.
Gdzie?
Dostał jeden za 22. Dobra, chodź launchpadem.
Gdzie oni są? Gdzie oni są?
Tam gdzie strzelam, wiesz? Trzech typa. Każdy po fragu. Dobra, jakieś bambole kolejne.
Wjeżdżam na to. Znaczy stara się, nie wiem, czy ja to.
Też. Ja wjeżdżam.
Ale laser dostałem!
Leży jeden.
Ja mam 2 AP!
Na mnie.
Dojeżdża, dojeżdża, Patryk.
Ej, pomóż, ja mam 2 AP, dobra, ja rip.
Czekaj, bo na mnie jest typ.
Ja rip! Mam 2 AP. Próbuję użyć apteki. Chłop mi taki laser dał.
Góra, góra jest.
Masz już kewy?
Nie. A gdzie ten typ w ogóle?
Okej. Tutaj.
A! Umieram.
Chodź do Oliwiera.
Kurwa! Już mnie nigdzie nie ulecicie, zajebiście. Szkoda, bo 8 fragów miałem. Chociaż się szufary jeszcze są. Niby.
Ale ja mogę?
Puszcza jest. Idź Patrykowi pomóc.
No.
Chłop ma 0 HP! Oskar, szybko!
No ale Oskar, tam u góry jest wszystko twoje. Tutaj, tutaj, po lewej! Nice. To się wytnie.
Tak.
<laughs> Typ, typ! Oskar. Boże, chłopie.
Wow.
Próbuję się apteką uleczyć.
Dobra, spokojnie. Ej, wziąłeś moją kartę?
Na mnie jest typ, ale opluł mnie. Tak, ja mam, ja mam.
Ty to... Na puszczę tylko jedynie jak coś.
Nie mam jak polecieć. Mam grappler w sumie, bym grapplerem.
To Patryk polecisz? Please. W sensie Oskar też niech pójdzie z tobą.
Teraz kupiłem tam.
Schowaj się, Oskar. A Patryk niech leci po mnie.
Kurde, heaven miałem.
Oskar, schowaj się. Siedź.
Ale...
Bo Patryk leci po mnie. Bo ma mało czasu.
Nie bije to.
Masz launchpada, Patryk?
Tu jest.
Dobra, dobra, dobra. 4 plus 5 plus 8. No nice. Ej, szybko, Patryk, mogę grappler, polecę szybko tam. Po matce i w sensie po wszystko.
Nie mam jak, chłopie, w sensie.
Po moje rzeczy chciałem w sensie. No bo ty masz wszystko.
Kebów.
Zanim tam dojdę, to już strefa pójdzie. Nie będę miał nic. Szybko, Patryk, daj, na chwilę. Dosłownie na chwilę.
Tam są ludzi, tam jest milion ludzi. Chłop dostaje hity. Nie mam maców.
Dobra, wjeżdżam tam wywalony. Nie, no nie wjeżdżam. Ten zamiast mi dać grappler na chwilę to.
Ja mam typa, mam.
Idziemy, chodź.
Leży jeden.
Nice. Góra, góra, góra. Na biało ma.
Białą ma, białą ma, białą, białą ma.
Biało, biało. Wiem, zabiłem, nice. Zabiłem go.
Okej, dobra, zabiłeś. Ale dostałem jeszcze damage.
Kolejni. Na biało ma jeden. Dobra, dostałem za milion.
Kurde, kewów nie mamy.
Musimy ich zabić.
Ej, no coś.
Dojeżdża jeden. Nice.
Jeden leży.
On miał na biało właśnie.
Dobra, a drugi też ma. Drugi leży.
Nice. We Gucci Aug.
On na agencji był nawet.
Dobra, leczę się, leczę aptekę się.
Ile masz aptek?
Dwie.
Daj mi jedną.
Masz kewy?
Nie mam, miałem tylko dwa.
Tak.
Ej, masz ammo do M-ki?
Za 5 minut.
Typ, typ, plecy, Patryk! Dobra, chodź.
Jeden dostał raz.
Leży.
Leży, nice.
Tutaj na mnie.
Ma zero.
Dobra. Typ, plecy mam.
Leży.
Nice.
Kurde, nie trafiłem.
Co on tu miał?
Jeszcze jeden, czy coś?
Nie ma nikt tego?
Jeszcze jeden.
Ile masz maców? Dobra, wbijam się do góry.
Nie.
Tu jest. Uleczyli się.
Dobrze.
Maloła jeden. No, cham. Ile masz?
10.
Ja mam 9. A ty chamie. Czekaj, wolę złotego auga.
Dalej kewów nie ma, ale to mam ostatni, więc gierka na S.
Gierka nawet! Ej, mogę mieć 10, Patryk, proszę.
Dobra, no mogę się stawić. A Oskar, ile masz?
Wow!
Ej, kozak giereczka.
Ej, dobra, to musi być nawet. Dobra, Wiguci.
A bez kewów co gra, to jest tragedia.
Zostawcie łapki w górę oczywiście, subskrypcję. Oskar ma? Czy Patryk masz?
Nie, ja w krzak strzelam, wiesz?
Okej. Aha. Nie, no co za chłop! Dobra.
Łatwiutko! Patrol.
Ile mamy? Czekaj, ty masz 10?
9, 10, 15, 25, 25.
25. No jest, dobra. To łapki w górę, subskrypcje i elo. No. I elo. I ci dajcie znać, czy chcecie więcej takich odcinków.
PlayStation.